Cześć, tu Adam Pawłowski. Lato w pełni, więc chłodzimy naszych klubowiczów białym winem. To wino jest z Hiszpanii. Jakie białe wina z Hiszpanii znasz i lubisz? Prawdopodobnie przychodzi na myśl Albarino, może biała Rioja, może Rueda, a tutaj mamy wino niedoceniane, wino, które jest moim jednym z ulubionych, jeżeli chodzi o odmiany, czyli Godello. Godello, znajdujemy się w Galicji, czyli w zielonej części, tak zwanej zielonej części Hiszpanii, która nie ma bezpośredniego takiego dostępu i wpływu Atlantyku. Jest on pośredni i większym czynnikiem takim naturalnym na charakter tych win i styl dają rzeki. Tutaj mamy splatający się system rzek Minho, Avia i Arnoia. Są to rzeki, które nadają w sumie ten nurt i ruch powietrza oraz chłodnego oczywiście z Atlantyku oraz znajdujemy się w górzystym terenie. W górzystym terenie, na wysokich winnicach, na stokach i producent tego wina, czyli Bodega Viña Costeira. Costeira to jest stara nazwa tych właśnie stromych zbocz, które znajdują się w regionie. Jest to absolutna mozaika, jeżeli chodzi o glebę. W tym przypadku tutaj dominuje granit, ale jest też tutaj łupek, mamy trochę gliny, mamy też piaszczyste gleby, więc w przypadku tej geologicznej mozaiki związanej z pasmem górskim, który wytycza szlak, a przez niego przebijają się właśnie nitki rzeki. Pięknie to wszystko eksponuje nam winnicę. Mamy czasem uprawę tarasową, mamy fajne nachylenia, dobrze nasłonecznione stoki, a tym wszystkim jeszcze dobry kontrbalans chłodu z nad Atlantyku, chłodne noce, szczególnie na tych wysokich winnicach. No i jest Godello. Godello jako odmiana jest mniej takim showmeńskim szczepem. Jeżeli chodzi o jego aromatykę, to ona jest na pewno mniej taka eksplodująca niż na przykład Albarino, ale zwykle te aromaty i smaki, które Godello proponuje nam, pokazuje, one są świetnie zdefiniowane, plus jego solidna, taka naturalna kwasowość zwykle niesie sporą ilość właśnie mineralności, takiej ala słoności. Mamy wino Tambora. Tambora z nutkami na etykiecie.
Więc za tą etykietą, za tą nazwą Tambora to jest stara, taka jeszcze średniowieczny bęben, na którym grano właśnie w tym regionie, plus ta linia nut, ta linia melodyczna, ona nie jest jakaś przypadkowa, tylko odgrywa ona ponoć hymn Galicji, tak? Hymn tego regionu. A więc Tambora, 2021 rok, no to wino już czteroletnie. I widać to w kolorze, że pięknie nam tutaj się złoci w kieliszku. W nosie miks świeżych owoców, takich świeżo zerwanych z drzewa właśnie jabłek, gruszek. Wchodzi to wszystko jeszcze taka soczysta brzoskwinia, morela. Wokół tych aromatów owocowych oscyluje to wino. Pojawia się odrobina takiej kamiennej mineralności, takie kamienie rzeczne oraz już lekka ewolucja w postaci właśnie miodu. Może nawet trochę gdzieś tam w tle jakiś karmel się czai. To, co mówiłem, ta rześka kwasowość, która wszystko to pięknie spina, ale wino się ładnie rozpływa w ustach, ono się pięknie kremuje, ono fajnie zaznacza tą swoją teksturalność, swoją właśnie taką lekką na finiszu, prawie że śmietankowość, miodowość, ale to wszystko skupione jest naprawdę na rześkiej, takiej wibrującej kwasowości, takiej cytrusowo-grejpfrutowej, bym powiedział, <clears throat> nucie. Oprócz tego te wszystkie jabłkowe historie tutaj się dzieją, trochę więcej takiego dojrzałego jabłka, mineralność niesiona przez tą kwasowość również pięknie to się spina. Wino trzeba dobrze schłodzić, potrzymać je w lodówce parę godzin. Wino można, słuchajcie, serwować je oczywiście z jedzeniem. Przychodzą mi od razu na myśl jakieś owoce morza, krewetki z patelni czy z grilla, delikatne ryby, może być nawet dorsz, coś, co bardziej czuć pod zębem, różnego rodzaju antipasti. Piękne wino, piękne wino, które fajnie będzie podkreślało smaki jedzenia, ale przed robieniem tych pairingów domowych spróbujcie sobie kieliszek tak na solo, żeby poczuć jego pełną gamę aromatów, smaków i życzę Wam dużo przyjemności z tym winem. Po tego typu wino i więcej innych ciekawostek winiarskich zapraszamy do Winoklubu, winoklub.pl. Cześć!